Adaś. Wielka postać i mały człowiek.
Miał być wschód słońca, ale kiedy zamykałam drzwi z wnętrza usłyszałam cichy głosik.
Jeszcze ja, jeszcze ja.
Ja jeszcze, poczekaj, poczekaj na mnie. No to poczekałam, wschód się zrobił i idę obejrzeć. Idziemy, tak? Daj rączkę mężu. No. Idziemy obejrzeć panoramę wciąż wcześnie rano. Lwów śpi, słuchajcie. Poszliśmy na skróty i się zaczął taki delikatny hiking. Ale idziemy do góry. Miejsce jest proste do zlokalizowania, nawet największa sierota orientacyjna sobie poradzi. Trzeba po prostu iść do tej wieży, którą widać z każdego punktu na starówce. Taki shortcutcik.
No ja.
Jak sądzisz, Dareczku, co znaczy to M? Wiedzieli, że tu będziemy.
Marsjanie. To nie M, to jest W z banku.
Już się zorientuję. Myślałam, że się dasz złapać. Ale jak się rozejrzałeś i zobaczyłeś inne literki, to <laughs> połączyłeś kropki.
Przecież tu wcześniej wchodziłem i widziałem wszystko.
A ja nie widziałam.
Dlatego sobie usiadłem między S a W.
S, A, W. A co to znaczy to S i W? Z geografii była pała, co?
Trójka minus. Z matematyki było dobrze. I co? 2 plus 2 razy 2.
6. No i co?
No i opublikuj to.
Oczywiście, że tak. Najpierw się mnoży, potem się dodaje.
A 2 plus 2 było w nawiasie.
Nie mówiłeś nic o nawiasie. Opublikuję to.
Publikuj.
No. Uwielbiam wschody słońca. Tak mnie zawsze ładują. Darek też uwielbia wschody słońca.
Przesypiać. Jaśka dostała zadanie ułożyć z literek wyraz 1 U, S, O i N.
W nos i wąs. To tak jakbyś na gramatyce ty kiedyś napisał na dyktandzie.
S, O. Bez onsa.
Wąs.
No i co? Może i kiedyś napisałem? Nie pamiętam.
No. I to są te...
Jezu, jak kiblem walisz.
Tak?
Mhm. Ja pierdykam.
I to są te momenty, kiedy Wim Hof i freediving się przydają. Człowiek potrafi sobie tak wstrzymać oddech. O tak. No.
To co z tego, że później kubskiem wali.
Daj troszeczkę buziaczka. No, przytul żonę.
To jest nasze wejście do kamienicy. To są nasze okna. Nie, akurat okien nie mamy. Mamy na drugą stronę. Ale warto zaznaczyć, że we Lwowie mieszkanie na samym rynku jest fantastycznym pomysłem, bo wychodzisz, masz od razu kafejki z internetem, kiedy potrzebujesz. Jak ci zimno, to się przebierasz, jak ci ciepło, to się przebierasz. Jak chcesz iść na dwójeczkę, jak Dareczek na przykład teraz, to też po prostu... Co, teraz to nie pójdziesz?
Nie chciałem, nie miałem w planie, co ty jesteś Nostradamus?
I się okazało, że Mickiewicz jest jednak po drugiej stronie.
Adaś nasz. Adaś. Wielka postać i mały człowiek. Jeczka, ty wyglądasz, jakby miała pampersa na gębie takiego pogniecionego, starego, wyduźnanego,
Prawo nie mówi, czy maska ma być wyprasowana, czy nie.
zmacerowanego.
Nie, to jest nieporozumienie.
Jaśka pierwszy raz nie jest w stanie nic wybrać.
Czuję się jak Dariusz.
Codziennie.
Każdego dnia, patrzcie, tu po lewej, takie quiche.
Też nie od...
O, z takim pomidorkiem na przykład. Tu jest część słona. A tam jest część słodka. A ty wiesz co?
Tak, ja już wybrałem.
No, co bierzesz?
Ja bardzo szybko wybrałem. Ja wybrałem sobie ten serniczek i ten makowczyk.
Mhm. O bo, tak ten.
No.
Na bogato. Kochani, następnym miejscem, w które was zabierzemy, będzie zrobienie jaćki na bóstwo. Te same dziewczyny, które malowały mnie i Ewcie do Halloween, dzisiaj zrobią nas na bóstwo w wersji daily. Myślę, że będzie sztos, bo już widziałam, co dziewczyny.
Na radzieckie babuszki wyjdziecie. Co jest takimi pumpami tutaj różowymi.
Ja myślę, że będzie pięknie. Zobaczymy. Gotowe na make-up. Dziewczyny mają swoje atelier tu, w lewo. Dobry, dzień dobry! Cześć! To jest Roxana.
Hello.
Będzie mnie malować. Ja nic nie mówię, Roxy robi mnie na bóstwo.
How I feel?
How you feel? Exactly, exactly how do you feel?
Bo to jest taki fajny klimat. Taki dziewczyński.
Zaczynamy od Bobbi Brown, mgiełki.
And Bobbi Brown.
I teraz będzie tak, base to jest eye concealer. To jakby dziewczyny używają bardzo dobrych i drogich kosmetyków. Wiecie, są kosmetyki drogie i średniej jakości. Są drogie i dobre. No i jak na moje oko, to jest właśnie ta druga kategoria. To pod oczy. Photo finish hydrating under eye. O, teraz to już tak jak taka prawdziwa make-up vlogerka, to zrobiłam, dobra, jest super. Staram się, bo chciałabym, żeby dziewczyny, bo zakładam, że efekt będzie super, widziały dokładnie, co robimy. O, teraz mamy Dior Forever, te dwa kolory, nie? No, jest, dobra, miksuję sobie. Tu. Tak jest. 0,10 i 0,40.
Najpierw wtarłyśmy podkład pędzelkiem, potem beauty blenderem, a teraz robimy kontur na mokro, znowu, tak, znowu pędzelkiem.
Жирно. Угу.
I to jest
Крилан.
Kryolanem.
Yes.
O! Tak wygląda nowy. No. Podkład numer 1. Kolor.
NG, NG, NG1, так.
NG1. To jest podkład, a Roxy używa podkładu jako konturu. A? Jest tip. Wjeżdża korektor pod oko. I znowu mieszamy Narsa i Diora. Tutaj zrobiliśmy miks tych dwóch produktów. I znowu Roxy nakłada malutko. Robi tak dwie, trzy warstwy, ale tego produktu jest tyci, tyci, ciut, ciut. I znowu tak warstwami, tak delikatnie. Malutko, malutko, jedna warstwa, druga warstwa, trzecia warstwa, nie? Ten pędzelek fajny. I teraz pudrem, nie?
Так, under the eye.
Mhm. Pod oko wylądowała Laura. Rozświetlający. Secret Brightening Powder i jedyneczka. Tym gruntujemy. I znowu tyci, tyci. Czyje to pędzle? Tutejsze.
Ukrainian.
Ukrainian, no dobre są.
Це кукуруза, синтетик.
A, no i widzicie, syntetykiem też można zrobić bardzo precyzyjny make-up.
Так.
Tak było.
Like this.
A, taki slap facing. Tak, to można walić po papie, no. To jest błyszczyk po prostu.
Бальзамчик.
Ale patrzcie,
Бальзамчик.
nawet taką wazelinkę Roxy ma Bobbi Browna, słuchajcie. No tutaj nie ma lipy, nie? Teraz robimy kontur na sucho, Hourglassem takim potrójnym. Powiem wam szczerze, że ja w ogóle nie wiedziałam, że tym bronzerem można robić kontur.
Lighting.
Tak, tak, żeby rozjaśnić. No dokładnie, to jest taki patencik.
Że wiecie, na kości na ciemno, a pod okiem na jasno. Kurde, jest kontur, słuchajcie, takimi lekkimi kosmetykami. Wow. Tutaj w międzyczasie jeszcze dołożyłyśmy róż. Patrzcie, jakim małym pędzelkiem Roxy pracuje. Pędzelek taki malutki, malutki, nie?
Mhm.
Taki bardziej precyzyjny wtedy możesz sobie jakby podrysować kontur. Dobry patent. Dobra, tutaj mamy Hourglassa i tym bronzerkiem tu i takim tyci pędzeleczkiem, mogę na chwileczkę ten pędzelek. Roxy mi tak tutaj podciągała policzek. Nie no, w ogóle to jest hit. Wow, ale fajnie. Pędzelek jest tutaj Vox, to jest tutejsza lokalna, a Hourglass, no jak zwykle, dobry produkt, piękne opakowanie. Wow.
Next.
Kontur nosa zrobiłyśmy tym, takim kolorem odrobinę ciemniejszym niż podkład i dużo jaśniejszym niż kontur na policzku. Jestem zajarana tą techniką! O! Dziewczyny używają tak mało produktu.
Tak?
Zarąbiście, no. Super, naprawdę. No i wtedy mogę sobie pozwolić, bo tutaj co nie spojrzysz, to masz same Chanel, Bobbi Browny, Diory, Hourglassy. To jest na bogato, nie? Tomy Fordy. No po prostu używają mało, a efekt jest fantastyczny. Dobra, teraz robimy brewki. Teraz jestem bardzo ciekawa, ilu cieni użyjemy, bo obstawiam, że dwóch i błysk na oku i to będzie tyle. Zaczęłyśmy od pogrubienia linii przy rzęsach i delikatnie ją rozmywamy. Z NYXa Liner Stick. Ale super jest takie rozmycie linii przy rzęsach. Teraz będzie już widza, będzie cieniowanie na mokro. To jest satynowa pomadka, którą zrobiłyśmy kontur na oku, ale tak mega delikatnie to było. Pędzelkiem po prostu tak to było wtarte. A potem położyłyśmy sparkle. Co było sparkle?
Bobbi Brown.
Bobbi Brown wiadomo, Moonstone, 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 Moonstone jest stron, ty.
Yes, yes, yes.
Tutaj zaznaczyłyśmy tą część powieki przy brwi, żeby było ładnie równo i żeby był kontrast do brwi.
We can.
I znowu tym hourglassem, którym wcześniej robiłyśmy kontur buzi, teraz robiłyśmy takie wykończenie oka. Tutaj tym jasnym we wnętrzu, tym jeszcze jaśniejszym, tym kremem we wnętrzu oka, a tym najjaśniejszym na zewnątrz. Pod łukiem brwiowym. Znowu ten NYX i pod oczkiem.
А тепер NYX в око. Ні, сюди тепер, там.
Ona zastyga czy nie?
Є. Да.
Zastyga, dlatego trzeba szybko pracować. Pędzeleczkiem takim, na chwileczkę wezmę pędzelek, o dziękuję. O takim kształcie kociego języczka z syntetykiem.
Синтетичне.
Rozcierałyśmy tu pod okiem. I teraz znowu tą paletką rozświetlającą z Diora, którą wcześniej pracowałyśmy. Zmiękczamy to cieniowanie pod okiem. A, i teraz mi tak wyciągasz oko. Oho, no dobra. Z mojego doświadczenia to nie są łatwe rzeczy. Pędzelkiem robimy kocie oko, czyli ciągniemy od dolnej powieki w górę, a potem jakby wracamy. Korektorem podcieramy pod okiem, żeby zrobić jeszcze bardziej, wiecie, ten taki kocie oczko. I znowu rozświetlającym lecimy górę. Całe cieniowanie, słuchajcie, oczu zrobiłyśmy przy pomocy trzech produktów, bo zrobiłyśmy tak. Głębię oka zrobiliśmy pomadką w płynie, w takim kolorze nudziakowym, satynowym wykończeniem. Potem kredką zrobiliśmy górę i dół zagęszczenia linii rzęs i rozmycie to. Rozmywałyśmy to pędzelkiem kocim oczkiem, a tym robiłyśmy z tego taką mgiełkę, nie? Brewki robimy makiem, to jest mak, nie? Dobrze widzę?
Atelier.
Atelier, o. Takie z tego co widzę to bardzo chłodne i ciemne. No i ja siebie w takich brwiach lubię, zdecydowanie. Teraz zagęszczamy, jeszcze robimy dodatkowo cieniowanie. Nie chcę mi to złapać. Dobra, to jest taka pomada.
Eyeliner, yes.
Eyeliner, czyli wiecie, nie malowała mi kreseczki równej, tylko tak nakładała i pędzelkiem rozmywała znowu. No, zaraz będziemy się kępkować, czyli już oczko mamy wykończone.
Klej do kępek jest biały. Kępeczki zamontowane. A nie, jeszcze będzie więcej. Dłuższe kępki dajemy na zewnętrzny kącik celem uzyskania kociego oka. Lubisz przyklejać kępki?
Nie, nie lubię.
Ja też nie lubię, dokładnie.
So boring.
Yeah, exactly. And you must be so precise. My już po. Czekamy na chłopów, aż do nas dołączą i możemy iść. Ale jestem zadowolona i dużo się nauczyłam, patrząc, jak Roxy pracuje. Co do włosów, no to wciąż jestem dwie lewe rączki. Prosiłam tylko o takie, wiecie, fale, które będą też dobrze wyglądać następnego dnia, jak będziemy w lesie, bo akurat za chwilę jedziemy do lasu na 2 dni bez zasięgu, więc sam raz z takim make-upem. No ale co sobie człowiek jeszcze pozwiedza Lwów w takim pięknym wydaniu, to jego dajcie znać proszę w komentarzach, czy według Was ten make-up jest sztosik.